Witam wszystkich na moim kanale YouTube, jestem Grzegorz Gruca, a w tym filmie pokażę Wam, jak czyściłem przyciski od odsuwania szyb i ustawiania lusterek w samochodzie Opel Vectra C. Tego typu przyciski znajdują się też w innych modelach samochodów. Przystąpiłem do czyszczenia tych przycisków, ponieważ nie zawsze po wciśnięciu działało odsuwanie szyby czy zasuwanie szyby. Dlatego poszukałem numeru, po którym będę mógł sobie kupić takie przyciski, żeby je wymienić, ale na jednym z forum usłyszałem, że po co będziesz to kupował, skoro można to wyczyścić, tam nie ma się co zepsuć. No i jeżeli chodzi o mnie, no to już jest stary samochód, dlatego nie przejmowałem się, że porysuję sobie tutaj tapicerkę, po prostu wziąłem śrubokręt, od góry wsunąłem między przyciski a tapicerkę, podważyłem ten cały moduł z przyciskami i tak jak widzicie ładnie wyszedł. Potem jeszcze z boku wysunąłem jak gdyby całość na zewnątrz i to jest jak gdyby konsola po lewej stronie. Pozostało mi jeszcze wypiąć wtyczkę. W tym przypadku tutaj trzeba ten górny jak gdyby zaczask odbezpieczyć i tam jest taka jak gdyby wajcha, którą trzeba przesunąć o 90 stopni, wtedy ta wtyczka wysuwa się. Jeżeli chodzi o prawą stronę, no to z tej strony mam tylko jeden przycisk do otwierania szyby. No i postąpiłem podobnie, wsunąłem śrubokręt jak gdyby u góry, podważyłem całą tą konsolkę, która się wysunęła. I jeżeli chodzi o tą wtyczkę, no to nie rozgryzłem jeszcze, jak ją poprawnie wypiąć. Próbowałem tutaj od góry przyciskać ten zaczask, ponieważ wyglądało to tak, jakby właśnie on blokował tą wtyczkę w gnieździe, ale ostatecznie trochę pokieroszowałem tutaj tą wtyczkę i udało się ją wyciągnąć. Jeżeli chodzi o tą konsolę, która znajduje się po prawej stronie, w drzwiach pasażera, no to wystarczy tutaj cztery takie jak gdyby zatrzaski zwolnić i całość możemy rozebrać. Jeżeli chodzi o tą większą konsolę, no to na samym początku trzeba odkręcić te dwie śruby i w późniejszym etapie dopiero zwolnić zaczaski i można całość rozebrać. Podczas rozbierania tego elementu starałem się zrobić to tak, żeby tutaj te części nie rozsypały mi się, ponieważ nie miałbym jak gdyby możliwości potem podejrzenia, jak to było złożone w oryginale. Dalsza część jak gdyby czyszczenia tych przycisków odbyła się już w domu. Do czyszczenia użyłem patyczków do uszów i spirytusu. Chodzi o to, że podobny tam jest układ jak w pilotach. Na początku wyczyściłem układ scalony, namoczyłem patyczek do uszu w spirytusie i porządnie wyczyściłem wszystkie styki. Wyczyściłem też pozostałe elementy, które nosiły ślady brudu. Następnie układ scalony przeczyściłem na sucho patyczkiem, tak żeby pozbyć się całego tego spirytusu i brudu. No i zostawiłem go, żeby po prostu odparował, żeby był on suchutki. Element, który jest wykonany z miękkiego tworzywa, namydliłem porządnie mydłem i porządnie wypłukałem wodą. Porządnie to znaczy tak, żeby w ogóle tam nie zostało właśnie mydła na tym elemencie. Potem osuszyłem to ręcznikiem papierowym I dopiero wtedy przystąpiłem do czyszczenia tych elementów, które mają za zadanie przewodzić prąd, patyczkiem do uszu nasączonym spirytusem. Po przemyciu tych elementów wysuszyłem też te elementy patyczkiem już suchym, tak żeby po prostu nie było nigdzie wody na tym elemencie. Zostawiłem właśnie te elementy na kilka minut. Chodzi o to, żeby ten spirytus odparował. Potem nałożyłem ten miękki element z tworzywa na układ scalony i zatrzasnąłem go w tym zespole przycisków. Przykręciłem dwie śruby montażowe i można powiedzieć, że przyciski są już wyczyszczone i gotowe do montażu w samochodzie. Montaż jest bardzo prosty. Podpiąłem wtyczkę i wcisnąłem przyciski w ich miejsce, zarówno z jednej strony, jak i z drugiej. Przyciski zaczęły działać jak w nowym samochodzie. Jeżeli po czyszczeniu okaże się, że te przyciski dalej Wam nie działają, no to trzeba zakupić nową część i ją wymienić. Jeżeli z dnia na dzień te przyciski przestały działać, no to może winą też jest jakiś bezpiecznik, który nadzoruje właśnie tą część samochodu. W tym filmiku to już wszystko, a ja zapraszam Was na film, jak wymieniałem klamkę w tylnej klapie bagażnika w wersji kombi. Cześć!